Siemanko, sam Koksu z tej strony i tu Burneika Sports Gym, najwięcej hardkorowe siłownie i najlepsze dziewczyny są. Jak widać, lipy nie ma. Najwięcej sexy, tylko tutaj znajdziecie. Ale nie wiadomo kiedy, także zawsze musicie pilnować interesu. <laughs> Jest moc. Same stejki.
Mocno. Godlewska, buziak cały czas, wiesz, władczo, wiesz, na lekkim wkurwie. Dobrze. I raz, i dwa, i trzy, cztery. Lusia bardziej, bardziej niżej, niżej buziak Lusia.
Hardkorowe dziewczyny.
Seks, dobrze, pięknie, laseczki, super, super. Jeszcze mocniej się wciśnijcie w siebie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobrze, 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 dobrze. Mam was więcej.
I mistrz trzeciego planu się wybierze.
Okej. Tak, uwaga.
<laughs>
Godlewska wyżej buziak. O, bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Teraz tak, środek więcej piersi do mnie. Środek więcej. Okej, bardzo dobrze, super, super. Jak ty ją trzymasz? Mówiłem, mocno, jak masz rękę na... To jest, musi być, wiecie, zdecydowany gest. Godlewska, pyk. Dobra, raz, dwa, trzy, bardzo ładnie, bardzo